Bajki i baśnie polskie. Renata i Leszek Mech. Baśnie Bolka i Lolka. Królowa Zima. W poprzednim odcinku Bolek bawił się na balu, który na jego cześć wyprawiła Królowa Zima. Ale czar zapomnienia powodował, że chłopiec zapomniał, jak się tańczy, co go bardzo zasmuciło. Próbując sobie przypomnieć kroki do walczyka przy niezręcznej pomocy szambelana królowej, Bolek nagle zaczął odzyskiwać pamięć. Królowa Zima szybko rzuciła kolejny czar zapomnienia. Tymczasem Lolek podróżował na grzbiecie brunatnego misia, smacznie śpiąc. Część czwarta. Brunatny niedźwiedź trącił nosem śpiącego chłopca. Obudź się! Lolek otrząsnął się ze snu jak psiak z wody. Gdzie jesteśmy? Niedźwiedź bez słowa wskazał na wysoką górę. Na jej szczycie lśnił lodowy pałac królowej zimy. Chłopiec zeskoczył z grzbietu zwierzęcia. Dziękuję ci, misiu. Dalej sam pójdę. Zrobił krok do przodu i natychmiast cofnął się do tyłu. Zza skały na środek drogi wygramolił się kudłaty wartownik. Stójcie! Ani kroku dalej! Cóż to nie poznajesz mnie, biały bracie? Odezwał się brunatny niedźwiedź i zasłonił Lolka. Ach, kuzyn z lasu, cóż cię sprowadza na północ? Twoja pani uprowadziła przyjaciela tego chłopca. Biały niedźwiedź roześmiał się. Nie pierwszy raz i nie ostatni. Każdego roku porywa młodzieńca udającego zucha. Możecie o nim zapomnieć. Podobnie jak on zapomniał o całym świecie. Muszę uratować Bolka. Lolek próbował wyminąć wartownika, ale ten olbrzymim cielskiem zatarasował drogę. Nie dasz rady. Do pałacu nie wpuszczam nikogo obcego. Poradzę sobie inaczej, rzekł Lolek. Żartujesz, chłopcze. W czterech stronach świata nie ma silniejszego mocarza ode mnie. Przesadzasz, biały bracie, zamruczał brunatny niedźwiedź. Chyba nie sądzisz, kuzynie z lasu, że jesteś silniejszy ode mnie. Przyjmuję każdy zakład, że w ciągu jednej minuty położę cię na łopatki. Na dowód swej siły biały niedźwiedź podniósł kamień wielkości pięści i przełamał go na dwie części. Jeden kawałek podał przeciwnikowi. Brunatny miś wziął go w łapę, ścisnął i z kamienia posypał się proszek.
Jak zakład, to muszą być warunki, biały bracie. Jeśli wygrasz, pokłonię ci się nisko i razem z chłopcem odejdziemy z powrotem. Jeśli przegrasz, otworzysz bramę i wpuścisz nas do pałacu. Zgoda? Biały niedźwiedź był pewien swej wygranej. Zaczynamy zapasy. Przez chwilę obchodzili się dookoła. Wreszcie doskoczyli do siebie i objęli się łapami. Misiu, nie daj się! W górę, w górę go podrzuć! Wykrzykiwał Lolek. Nagle na chłopcu ścierpła skóra. Biały niedźwiedź grzmotnął w łeb brunatnego misia. Ten aż przysiadł na ziemi, lecz momentalnie poderwał się i doskoczył do przeciwnika. Pochwycił go w pasie, uniósł w górę i cisnął o ziemię. Przegrałeś, biały bracie. Ano, przegrałem, wysapał pokonany. Pamiętasz warunki zakładu? Otwieraj bramę. Pomogę ci. Wspólnym wysiłkiem otworzyli potężne wrota. A teraz zmykaj. Macie wielkie szczęście, że oprócz mnie nie ma tu nikogo więcej i że most nad przepaścią był opuszczony. Ale królowa Zima wydaje tego wieczoru wspaniały bal w pałacu i zaprosiła wszystkich. Tam, chłopcze, znajdziesz swojego przyjaciela. Żegnajcie. Bądź zdrów, biały bracie. Dziękuję ci, biały misiu, pokiwał ręką Lolek. Co robimy dalej? Zapytał brunatnego niedźwiedzia. Zwierzę wskazało na oświetlony pałac. Dalej musisz sobie sam radzić. Poczekam tu na ciebie i na twojego przyjaciela. Przypilnuję, żeby ktoś nie zamknął bramy. Tylko wracajcie szybko. Postaram się, misiu. Chłopiec na palcach szedł przez dziedziniec. Bał się, że ktoś go zobaczy i zatrzyma, ale dookoła nie było żywej duszy. Wszyscy tańczą na balu, pomyślał Lolek. Bolek nie przepuści takiej okazji. Nagle w pałacu pogasły światła i rozległ się okrzyk. Bal skończony! Rozchodzić się! Rozchodzić! Dziedziniec zaroił się od pośpiesznie wychodzących gości. Lolek ukryty w cieniu usłyszał, jak polarna sowa mówi do przyjaciółki Mewy. Ten chłopiec najdalej za tydzień będzie tak tańczył, jak mu zagra królowa, a potem to będzie tańcował z miotłą u wuja polarnika. Muszę ratować Bolka, wyszeptał Lolek. Poczekał, aż goście opuścili dziedziniec i zaglądnął do jedynego oświetlonego okna. W łóżku pod śniegową pierzynką leżał przyjaciel. Lolek zapukał w szybkę, ale chłopiec nie poruszył się. Spał. Co robić, co robić?
I wtedy Lolek zauważył, że okno jest niedomknięte. Bez zastanowienia wskoczył do pokoju i podbiegł do łóżka. Bolek, obudź się, wstawaj! Ale śpi. Bolek! Chłopiec otworzył jedno oko. Kto to? Lolek! Jakie szczęście, że cię znalazłem, odezwał się Lolek. Mnie szukałeś? Zdziwił się Bolek i otworzył drugie oko. Od tygodnia, pokiwał głową Lolek. Nie rozumiem, nigdzie nie wychodziłem z pałacu. A właściwie to kto ty jesteś? Jak to kto? Oburzył się Lolek. Mnie nie poznajesz? I nagle posmutniał. To straszne. Zapomniał. Nic nie zapomniałem, zaprzeczył Bolek. I może mi wreszcie powiesz, kto cię przysłał? Królowa czy szambelan? Ani jeden, ani drugi. Sam przyszedłem. Po co? Bolek usiadł na łóżku. Po ciebie. Jesteś moim przyjacielem i zostałeś uprowadzony przez królowę Zimę. Ja? Uprowadzony? Roześmiał się Bolek. Żarty trzymają się ciebie, bratku. Ładne żarty, westchnął Lolek. Serce ci zamroziła, pamięć odebrała, ale najważniejsze, że jesteś zdrowy i cały. I w dodatku śpiący. Dobranoc. Chłopiec zamknął oczy i głowę przytulił do poduszki. Bolku, nie zasypiaj! Lolek potrząsnął przyjacielem. Odczep się, mruknął chłopiec. Wracaj skąd przyszedłeś. Jak nie dasz mi spokoju zasnąć, to zawezwę strażę i zamkną cię w lodowym lochu. A to dobre, obruszył się Lolek. Narażam się na śmierć, żeby go ratować, a on chce mnie zamknąć w lochu. O rany, znowu zasnął. Zaraz, zaraz, zamyślił się. Jak to było w bajce o śpiącej królewnie? Królewicz pocałował ją w policzki i śpiąca królewna otworzyła oczy. Spróbuję. Pochylił się nad przyjacielem i pocałował go w czoło. Było zimne jak lód. Jeden raz to może mało, pomyślał Lolek i cmoknął Bolka w policzek. Blade oblicze chłopca momentalnie poróżowiało. Bolek usiadł w łóżku i przytomnym spojrzeniem popatrzył na kolegę. Lolek? Podziałało, odetchnął z ulgą Lolek. Lolek! Radośnie wykrzyknął Bolek. Skąd się tu wziąłeś? Nie mamy czasu na gadanie. Wyskakuj z łóżka, bo musimy uciekać. Uciekać? Dokąd? Do domu, mruknął Lolek, wyglądając przez okno. Dziedziniec nadal był pusty. Jedynie przy bramie majaczyła sylwetka brunatnego niedźwiedzia. Odwrócił głowę i ujrzał przyjaciela nadal siedzącego na łóżku. Pośpiesz się, bo zginiemy. Idź za mną.
A gdzie właściwie jesteśmy? Zapytał Bolek. Lolek palcem zastukał w lodową ścianę komnaty. Nie widzisz? W pałacu Królowej Zimy. Przypominam sobie, przyjechałem tu saniami. Lolek palec przyłożył do ust. Przysunął krzesło do okna, wszedł na parapet i zeskoczył na dziedziniec. Chwilę później Bolek stanął obok kolegi. Lolek ruszył pierwszy. Przy otwartej bramie czekał brunatny niedźwiedź. Droga prowadzi z górki, więc poszukałem sanek. Wsiadajcie i uciekamy. Bezpiecznie będziemy dopiero w lesie. Księżyc z wysokiego nieba z zaciekawieniem obserwował tajemnicze wydarzenia rozgrywające się tej nocy w pałacu Królowej Zimy. Najpierw wielki bal został przerwany po pierwszym tańcu, gdy zawsze trwał do białego rana. Potem zjawił się chłopiec z brunatnym niedźwiedziem, a teraz żeglujący obłoczek na moment zasłonił lodowy szczyt. Gdy przepłynął, przed pałacową bramą nie było już nikogo. Wiele godzin upłynęło, zanim w pałacu odkryto ucieczkę dostojnego gościa jej wysokości. Nikt nie miał odwagi powiadomić królowę Zimy. Wreszcie szambelan wszedł do sypialni i już w progu zaczął lamentować. O pani, co za nieszczęście, co za wielkie nieszczęście! Zapewne cukiernikowi nie udał się tort lodowy, westchnęła królowa. Tort lodowy udał się wspaniale. Więc co się stało? Szambelan upadł na kolana i błagalnie złożył ręce. Wybacz, królowo, uciekł ten chłopiec, dostojny gości jej wysokości. Z mojego pałacu? W jaki sposób? Gdzie były straże? Nie wiemy, w jaki sposób. Chłopca szukaliśmy wszędzie, ani śladu. Biały niedźwiedź pilnujący bramy też zniknął. Niesłychana historia, zdumienie królowej zimy jest większe od gniewu. Wprost trudno uwierzyć. Szambelanie, biegnij na wieżę. Niech astronom przestanie przyglądać się polarnej gwieździe, lecz wypatruje uciekających. Pospiesz się. Po wyjściu staruszka z komnaty królowa zamyśliła się. Bez pomocy nie mógł uciec z pałacu. Ktoś musiał odczarować mu serce i przywrócić pamięć. Ktoś z ludzi. Czy to nie sprawka tego drugiego chłopca? Wtedy nie zamieniłam go w sopel, żeby nie wzbudzić podejrzeń przyjaciela. To był błąd. Są, królowo! Zawołał szambelan, wbiegając jak na skrzydłach do komnaty. Dwóch chłopców na sankach, które ciągnie brunatny niedźwiedź. Uciekają na południe. Daleko nie uciekną. Moje sanie już czekają na dziedzińcu. Szambelanie, pojedziesz razem ze mną. Będziesz mi potrzebny. Jestem do twoich usług, pani.
Konie siwki z miejsca ruszyły galopem. Po zwodzonym moście, po lodowej drodze. Szambelan w niedźwiedziej szubie tylko koniuszek nosa wystawił zza kołnierza. Zdaje mi się, że doganiamy ich, królowo. Bolek co chwilę niespokojnie odwracał głowę. Słyszycie, jak dymie? Zbliża się zawieja. Zasypie nasze ślady, ucieszył się Lolek. Jaka tam zawieja, zamruczał niedźwiedź. Królowa Zima nas ściga. Przepadliśmy, jęknął Lolek. Niedźwiedź podrapał się za uchem. Przyznaję, że nie wesoło z nami, ale jeszcze nie wszystko stracone. Na wszelki wypadek zabrałem ze sobą kulkę pszczelego wosku. W wielkiej potrzebie wystarczy rzucić ją za siebie i zawołać. Złota kulko wosku pszczeli, spraw, by smutni byli weseli. Lepszy byłby czarodziejski pierścień, odezwał się Bolek. To dziwne, wysapał niedźwiedź. Pamiętam, że zabrałem kulkę. Musiałem zgubić ją podczas mocowania. Chłopcy, nie będę mógł wam pomóc. Zupełnie zapomniałem, ale mam węgielek, wykrzyknął Lolek. I z kieszeni wyciągnął czarny kamyczek. Dostałem od bałwanka. Powiedział, że kiedy będę potrzebował pomocy, to mam rzucić za siebie i zawołać. Na co czekasz? Wtrącił Bolek. Jesteśmy w potrzebie, rzucaj. Lolek cisnął kamyk do tyłu i szybko wymówił zaklęcie. Guziczku węgielku, pokaż swoją moc. W radość zamień smutek, w jasny dzionek noc. Węgielek zasyczał, zadymił i raptem rozjarzył się jasnym płomieniem. Lodowe sanie topnieją! Wykrzyknął przerażony szambelan. Królowa trąciła berłem staruszka na koźle. Woźnico, podrywaj konie w powietrze! Sanie jak białoskrzydły ptak uniosły się nad równiną. Wyżej i za nimi! Oblicze królowej chmurzył gniew. Szambelanie, pamiętasz, co poleciłam? Pamiętam, pani. Tego mniejszego mam zamienić w sopel lodu, niedźwiedzia przenieść na lodową krę, a większego chłopca zabieramy do pałacu. Dopędzamy ich. Woźnico, z powrotem na ziemię. Sanie gwałtownie podskoczyły na lodowej grudzie. Szambelanie, gdzie się podziałeś? Zaniepokojona królowa rozglądała się dookoła. Odezwij się, szambelanie. Wypadłem i lecę za saniami. Trzymam się rąbka twoich szat, królowo. Nie no, rajda.
Na białej równinie sanie królowej zimy z każdą chwilą, z każdym metrem zbliżały się do uciekających. Znowu nas dopędzają! Wykrzyknął ostrzegawczo Bolek. Do lasu niedaleko, wysapał niedźwiedź. Nie zdążymy, stwierdził Bolek i szturchnął łokciem przyjaciela. Lolku, masz jeszcze coś czarodziejskiego? Zielony listek od starego jelenia. Zaklęcia nie zapomniałeś? Pamiętam. Listeczku, listeczku, czarodziejską siłą spraw, by się dokoła wszystko odmieniło. Zielony listek zawirował w powietrzu. Ojejku! Głos szambelana był pełen przerażenia. Wiosna, wiosna na ziemi! Teraz? W styczniu? To niemożliwe! Królowa Zima wychyliła się z sań i oczom nie dowierza. Drzewa wypuściły listki. Na strumieniu lód popękał z trzaskiem. Ptaki śpiewały wesołą melodię. Pani słońce przedziera się przez chmury, wyjęczał szambelan. Zginiemy! Woźnico, zawracaj na północ, rozkazała królowa. W mgnieniu oka sanie zawróciły i pomknęły z powrotem. W topniejącym śniegu szybko znikała kolejna płus. Hurra! Chłopcy padli sobie w ramiona. Ucieka, ucieka królowa zima! Uff, odetchnął z ulgą niedźwiedź. Zmachałem się okrutnie. Pędziłem na złamanie karku. Pociągnął nosem. Chłopcy, czujecie zapach lasu? Czy na pewno zima nie wróci? Szepnął Lolek. Nie mam już niczego więcej. Słowo niedźwiedzia, że nie wróci. Nastała wiosna. Czuję to przez skórę. Gratuluję, Bolek z uznaniem poklepał po ramieniu przyjaciela. Nigdy cię nie podejrzewałem o takie zdolności. Chuchniesz, dmuchniesz i czarami sypiesz jak z rękawa. Znowu ze mnie żartujesz, obruszył się Lolek. Skądże? Zaprzeczył Bolek i mrugnął do niedźwiedzia. Jeszcze zamieniłbyś mnie w kroplę wody i popłynąłbym z powrotem do północnego morza. Brunatny miś zachichotał głośno. Lolek z oburzeniem popatrzył na przyjaciela i roześmiał się pogodnie. Wszystko dobre, co kończy się dobrze, odezwał się niedźwiedź. No chłopcy, nasze drogi rozchodzą się. Przed wieczorem powinniście być już w domu. Bolek wyciągnął rękę. Daj łapę, misiu. Niech cię uścisnę. Pamiętaj, że gdybyś potrzebował pomocy, to wystarczy tylko nas zawołać. Brunatny niedźwiedź długo spoglądał za oddalającymi się chłopcami. Polubił obu smyków. Bolek i Lolek również przystawali co chwilę. A kiedy wreszcie dotarli do domu i sen zmorzył chłopców, znowu spotkali się z królową zimą. Koniec części czwartej, ostatniej.